Takiej tragedii nie było w Ełku od kilku lat. W pożarze altanki ogrodowej w okolicach ulicy Suwalskiej zginął pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna. Ogień zauważono wczesnym rankiem. Do akcji natychmiast skierowano trzy zastępy strażaków.
Okazało się, że pożarem objęta jest altana ogrodowa o konstrukcji ściany murowane, dach drewniany kryty dachówką i blachodachówką. Cała altana objęta była pożarem.
Altanka była wprawdzie murowana, ale w środku wykończona drewnem. Ogień rozprzestrzenił się zatem bardzo szybko. W pułapce znalazły się dwie osoby. Nie mogły one wydostać się drzwiami, więc próbowały przez zakratowane okno. Kobiecie udało się przycisnąć. Mężczyzna niestety utknął. Wyciągnęli go strażacy.
Było to utrudnione z racji zakratowania okna przed dostępem osób z zewnątrz. Strażacy po przecięciu tych krat wydostali mężczyznę na zewnątrz, aczkolwiek w momencie przy próbie uwalniania całe pomieszczenie objęte już było ogniem. Mężczyzna był narażony na bezpośrednie działanie ognia. Po wydostaniu tego mężczyzny, mężczyzna przez moment był jeszcze przytomny.
Ale już na miejscu pożaru był reanimowany. Z poparzeniami od pierwszego do trzeciego stopnia został odwieziony do szpitala, gdzie zmarł. Trwa intensywne śledztwo mające wyjaśnić przyczyny pożaru. Prokuratura nie wyklucza podpalenia.